Właśnie dostaliśmy 16 odcinek 16 sezonu Ninjago. Oczywiście nie po polsku. Zanim zaczniemy, strzelcie suba na kanale i zostawcie 10 łapek w górę pod tym filmem. A teraz bez przedłużania zaczynajmy. Tytuł odcinka to Wewnętrzna Ciemność. No i teraz opowiem wam fabułę. Rada Kryształowego Króla powraca do swojej kryjówki ze złotymi braniami z Spinjitzu. Harumi wmawia Lloydowi, że wszyscy jego przyjaciele zginęli, a on został sam. Zielony ninja przysięga, że Rumi za to zapłaci. Ninja próbują wydostać się z podziemnych tuneli. W pewnym momencie zawala się na nich ogromny głaz. Cole traci nadzieję, ale wtedy przybywa Nia w mechu Samuraja X. Opowiada im wszystko, co wie. Informuje też, że klasztor został zniszczony. Wszyscy wracają do starej kryjówki Samuraja X. Było to dla mnie duże zaskoczenie, bo dawno nie widzieliśmy tej kryjówki. Baza jest bardzo nowoczesna. Ninja i reszta zabierają się za poszukiwania Lloyda. W tym czasie w kryjówce Kryształowego Króla Zielony Ninja ponownie próbuje uświadomić Harumi, że może się ona zmienić i nie musi być zła. Dziewczyna oczywiście go nie słucha. Magenis, Asfira, Mr. F i Pythor wskrzeszają Kryształowego Króla. Podsumowując, ten odcinek nie należy do najgorszych, ale miałam nadzieję, że to właśnie we wewnętrznej ciemności powróci Garmadon. No cóż, musimy jeszcze poczekać. Na pewno na plus jest tutaj powrót do starszych rzeczy z Ninjago. Mam tutaj na myśli kryjówkę Samuraja X, której nie widzieliśmy od chyba 7. sezonu. A wy co sądzicie o tym odcinku? Dajcie znać w komentarzu. To już tyle na dziś. Jeśli odcinek wam się spodobał, strzelcie suba na kanale oraz nie zapomnijcie o łapce w górę pod tym filmem. Tymczasem ja się z wami żegnam. Cześć!